Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. Z racji tego, co w ostatnich tygodniach wydarzyło się na świecie, nie nagrywałem odcinków. Wojna w Europie pokazała wszystkim tak naprawdę, z kim mamy do czynienia. Lecz przechodząc do meritum tego odcinka, zamówienia, które tutaj widzicie, spływały do mnie aż ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Może zacznijmy sobie od części złotej. Udało mi się nabyć taką najmniejszą sztabkę pół grama zapakowaną w Certipack mennicy I G R. Pół grama czystego złota. Cena za taką sztabkę wyniosła sto trzydzieści pięć złotych. Następnie także w styczniu udało mi się kupić taką oto malutką monetę. Jest to moneta złota Brytania o wadze jednej dziesiątej uncji. Mamy wagę wyzerowaną i dokładnie trzydzieści jeden i jedna dziesiąta grama. Możemy się przełączyć na uncję. Także wszystko się zgadza. Monetę tą, którą tutaj widzicie, zakupiłem za osiemset pięćdziesiąt złotych. Cena dosyć wysoka, lecz patrząc na to, co, jak ceny kształtują się teraz, no to cieszę się, że w ogóle produkt do mnie dotarł. Następnie trzy monety srebrne, czyli kontynuacja serii Lunar trzy, czyli rok Tygrysa, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Monetę ciężko było mi trafić z tego względu, że No, trafiłem w ten okres mocno, mocno na rynku, gdzie te były zawieruchy cenowe. No i taką monetę udało mi się kupić za sto dwadzieścia złotych. Kolejna z monet, która do mnie dotarła, to jest moja kolekcja, czyli Najniebezpiecze-, najniebezpieczniejsze zwierzęta Australii. Kolejna moneta z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli skorpion. I tego skorpiona kupiłem za kwotę sto pięćdziesiąt cztery złote z przesyłką. I kolejna moneta, czyli jest to moneta complementar z serii Bestie Królowej, czyli moneta przedstawiająca wszystkie bestie, które znajdowały się w serii dziesięciu monet. Jest to moneta o wadze dwóch uncji, stąd też jest ona dużo grubsza od monet jednouncjowych. Tutaj dla porównania moneta jednouncjowa i moneta o wadze dwóch uncji. Wizerunek popiersie królowej Elżbiety drugiej, ryflowany, takie tło. Tutaj nic się nie zmieniło. Co chodzi o te postacie, dosyć dobrze są odwzorowane wszystkie szczegóły tych bestii, które, które wychodziły w danej, w danym roku. Ta seria monet bardzo dużo namieszała wśród kolekcjonerów srebra i była też pierwszą z moich kolekcji monet, takich powiedzmy monet z lekkim premium, które postanowiłem zbierać. I całą kolekcję tych monet, no to jest takie zamknięcie tej mojej serii. Dopiero w tym roku udało mi się to kupić. Moneta już wyszła pod koniec ubiegłego roku.
Co chodzi o cenę tej bestii królowej, z przesyłką wyszła mnie ona dwieście osiemdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy to niedużo, ciężko to oceniać, z tego względu, że jest to inwestycja długoterminowa. Inwestycja, nawet bym powiedział, bardzo długoterminowa. W tym roku, tak jak w roku ubiegłym, postanowiłem, że skupiam się na złocie bardziej niż na srebrze. Dlatego takich monet stricte bulionowych jak na razie przy, tak, przy takich cenach nie kupuję. Aktualnie w ogóle teraz nie kup-, nie kupuję, ponieważ ceny, jak wiecie, z dniem wybuchu wojny naprawdę oszalały, no ale tak właśnie zachowują się metale szlachetne i to ma na celu pokazanie też Wam, może wam, wam to pokazać, jak przejrzycie sobie ten wykres, że wtedy, kiedy jest gorąco na świecie, wtedy, kiedy coś złego się dzieje, są jakieś kataklizmy, e, wojna, mm, różnego rodzaju akty terrorystyczne, e, to metale szlachetne w pierwszej kolejności rosną, a waluty spadają. Bardzo dobrym przykładem, co chodzi o waluty, jest to, że dolar był po cztery sześćdziesiąt dziewięć, cztery siedemdziesiąt w niektórych momentach. No i euro przekroczyło pięć złotych za jeden euro. No jest to, jest to stosunkowo dużo do naszej rodzimej waluty, do polskiego złotego, no ale nie ma się czemu dziwić, ponieważ jest zagrożenie wojną. Także cieszę się, że te produkty do mnie dotarły w całości po tych cenach styczniowych, że nikt mi tutaj z moich sklepów nie anulował zamówienia. Co prawda na te wszystkie produkty czekałem bardzo długo. Już byłem przekonany praktycznie, że nie przyjdą, no ale całe szczęście udało się je otrzymać. Także to by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć.